Mamy zamiar utrzymać trzecie miejsce, jako że dobrze poradziliśmy sobie na meczu ze Szczecinem, chociaż druga połowa była słabsza. No i graliśmy bez Kubisztala, bez którego dalej musimy grać. Dlatego w play-offach, czy spotkamy się z Mielcem, czy z Puławami, spotkania te mogą być trudne właśnie ze względu na brak Kubisztala, ale co będzie, to będzie i spodziewam się wygranej. Nie ma jeszcze stuprocentowej pewności, wymagana jest konsultacja z ekspertem w Warszawie, aczkolwiek wszystko wskazuje na to, że Kubisztal już nie zagra w tym sezonie i będzie potrzebna operacja.
Jest bardzo trudno <laughs> komentować. Rzeczywiście zespół Zabrza jest fajnie budowanym zespołem i jest zespołem przygotowanym do grania o medal i tu na pewno z Puławami ten mecz się rozstrzygnie. Mielec w tej chwili jest za słaby dla zespołu Zabrza, natomiast na pewno będzie bardzo ciekawa rywalizacja z Puławami. Zakładam, że Zabrze przy takiej dużej koncentracji jest w stanie to wygrać. Jak trener zauważył, ta druga połowa rzeczywiście ze Szczecinem nie była najlepsza, ale Zabrze jest stać na zdecydowanie lepszą grę w takich ważnych meczach. Jestem przekonany, że zespół będzie lepiej skoncentrowany. Natomiast jeżeli chodzi o dzisiejszy mecz, no, grał mistrz i trudno powiedzieć, że grał uczeń, bo to nawet chyba jeszcze nie był uczeń. Jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji, jak na pewno wszyscy wiedzą, coraz więcej zawodników od nas odchodzi, ponieważ sytuacja finansowa jest tragiczna. W tej chwili dysponujemy zdecydowanie gorszym zespołem niż w zeszłym roku grałem w pierwszej lidze. Brakuje mi w stosunku do tego, co miałem na dzień dzisiejszy 4 zawodników, także ci młodzi chłopcy to nie są jeszcze nawet na poziom pierwszej ligi, oni dopiero się uczą. Na pewno była to wspaniała lekcja, jeżeli z tego skorzystają, będzie to procentowało. No ale wygrał zespół zdecydowanie lepszy, natomiast mnie jest troszkę wstyd, że muszę przystępować co tydzień i zbierać niestety potężne baty.
Mieszkam w Polsce dopiero 2 lata, także nie jestem pewien, czy wszystko dobrze zrozumiałem, rozmawiając z polskimi przedstawicielami, aczkolwiek z tego, co mi powiedzieli, jeśli Szczecin przegra, będziemy mieli trzecie miejsce. Na święta zawodnicy mają oczywiście wolne, aczkolwiek do świąt będą utrzymane 2 treningi dziennie. Jest to bardzo ważne, ponieważ play-offy będą trudnymi meczami, dlatego ważne jest skupienie na treningu aktualnie. Sytuacja jest o tyle poważna, że Kubisztal grał 95% obrony i bez niego trzeba sobie poradzić w nowy sposób. I wiemy, że pewnie uda nam się rzucić 30 bramek. Pytanie, ile bramek uda się przeciwnikom rzucić do naszej bramki.